Magdalena Drohomirecka, Tematy Dnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam moich gości, profesor Tomasz Gąsowski, historyk Uniwersytet Jagielloński i Maciej Gawlikowski, współautor książki No Future, historia krakowskiej Federacji Młodzieży Walczącej. Ja od razu może na początku Państwu pokażę. Monografia ponad 1000-stronicowa i o tyle interesująca, że pierwsza w ogóle poruszająca ten temat, poruszająca historię młodych ludzi pokolenia lat 80., nastolatków. Dla kogo razem z Mirkiem Lewandowskim, bo to wspólne dzieło panów, napisaliście? To dla młodych ludzi teraz, dla przypomnienia, dla swojego środowiska?
To trzeba było napisać. Trzeba było napisać, trzeba było zebrać relacje, mimo to, że to dotyczy ludzi wówczas, w latach 80. młodych, to niestety coraz częściej spotykamy się na pogrzebach, nawet ludzi no, tych dzisiaj 40 ilość 50-letnich. To jest nasz obowiązek, żeby te relacje zebrać i żeby tę historię opisać. Napisaliśmy, ta książka wydaje mi się, że jest do czytania nie tylko dla historyka, nie tylko dla kogoś zainteresowanego szczegółowo historią. To jest jakiś portret pokolenia młodzieży, młodzieży lat 80., ludzi okresu młodzieżowego buntu, stąd zresztą tytuł No Future nawiązujący do ideologii punkowej, do muzyki punkowej, która bardzo silnie, silnie wtedy na środowiska te wielkomiejskie, młodzieżowe oddziaływała. To jest opowieść o młodych ludziach, o ich buncie, o ich samoorganizacji, o tym, jak byli rozpracowywani, gnębieni za tą swoją działalność też, ale przede wszystkim o nich.
Właściwie nastolatkach, prawda? Bo to nie były środowiska studenckie, to byli naprawdę bardzo młodzi ludzie, ponieważ to były szkoły średnie, technika, licea ogólnokształcące. Do historyka pytanie, pana profesora, który recenzował tę książkę. Jak nie historyk pisze o historii? Dobrze czy niedobrze?
No w tym przypadku pisze ciekawie i książka mimo swojej objętości no, może być lekturą do poduszki. Po prostu jest bardzo dobrze napisana, wartko narracja opowiada, jak mówił tutaj autor, o pewnym generacyjnym doświadczeniu pewnej grupy młodych ludzi mniej więcej z połowy lat 80. do roku 89. To jest jakiś ważny, a nierozpoznany do tej pory fragment historii Polski, historii Krakowa, bo wszystko to dzieje się na tle Krakowa historii szeroko rozumianego ruchu solidarnościowego, ponieważ <clears throat> mimo iż młodzi ludzie już wtedy byli niekiedy dość sceptycznie nastawieni, może nie tyle do całej Solidarności jako ruchu czy idei, ale do jej przywódców, to jednak uważali się za żołnierzy Solidarności i dla niej pracowali, jej służyli. Więc to jest pewien dokument, tym bardziej, że znaczna część tej narracji to są po prostu przytoczone fragmenty autentycznych dokumentów zdobytych czy wydobytych z archiwów Instytutu Pamięci Narodowej i nie tylko. I to jest przeplecione z kolei relacjami uczestników. Bardzo to jest dobrze skomponowane i no, ta lektura pozwala wejrzeć no, w ten świat, który jest już światem historycznym. No, dlatego mówimy o tym, że to jest książka historyczna, a książki historyczne mogą pisać różni ludzie, niekoniecznie historycy, tym bardziej, że historykom czasami zdarza się pisać książki dla swoich kolegów, więc poza nimi nikt nie jest w stanie przez nie przebrnąć, a to jest taka lektura dla każdego.
To jest o tyle jeszcze ciekawe, że sam Maciej Gawlikowski, który członkiem Federacji Młodzieży Walczącej nie był, ale był w KPN-ie i związany zresztą, no, był pan przecież wtedy właśnie młodym człowiekiem, nastolatkiem. Powrót do tej historii. Dokumenty poprzeplatane rozmowami z ludźmi, którzy właśnie wtedy w Federacji działali. Czy trudno do nich dotrzeć i co z tego środowiska zostało teraz?
Bardzo trudno dotrzeć do wielu z tych ludzi. Tak jak wszystkie te środowiska opozycyjne ówczesne, to się rozpierzchło, to ludzie się rozjechali, niewielu ludzi utrzymuje ze sobą więź, chociaż działa Stowarzyszenie FMW, które właśnie doprowadziło do wydania tej książki, które zorganizowało całe to przedsięwzięcie. Ale jednak bardzo wielu...
Ale jest jakaś taka, nie wiem, niechęć do tego, żeby gdzieś wrócić do tamtego czasu po tych no, wielu już jednak latach i razem wspominać? Uciekają ludzie od tamtego okresu?
Są też tacy, którzy nie chcieli rozmawiać, są ludzie bardzo zgorzkniali, ludzie, którzy nie poradzili sobie w nowych czasach. Tu były przypadki, trafiałem ludzi wówczas bardzo aktywnych, którzy na przykład w latach 90. znaleźli się na bruku, mieszkali pod mostem, którzy znaleźli się na dnie. Czasem sobie, z reguły potem sobie jakoś z tym poradzili, ale to były bardzo dramatyczne sytuacje. To nie jest tak, jak się czasem postrzega, że ktoś, kto działał wtedy w opozycji, to się potem urządził.
Mhm.
Naprawdę tak, to dużo częściej.
Często został urządzony.
I naprawdę bardzo wielu ludzi za te lata swojej działalności wtedy, to były lata, lata ciężkiej pracy, no, nawet nikt im dotychczas nie powiedział dziękuję. To jest też sens wydawania takich rzeczy.
To jest też rodzaj podziękowania.
Tak, tak. Tutaj zależało nam na tym, żeby jak najwięcej tych nazwisk przywołać, do jak największej liczby tych ludzi dotrzeć.
Ja myślę, <clears throat> że wbrew temu trochę, co mówi autor, no nie jest jeszcze zgorzkniałym starcem i podobnie jego koledzy. I mam wrażenie, że być może kryje się tutaj coś głębszego, to znaczy niechęć do kombatanctwa po prostu, które czasami bywa okropne. I tu nie dziwię się temu, że jakoś nie ma ochoty na robienie jakichś wielkich spędów i wspominków i mówienia o tym, jakim się było wspaniałym bojownikiem i lania łez i tak dalej.
To była fajna grupa, Federacja po prostu była grupą bardzo fajnych ludzi, którym się chciało, którzy buntowali się tak jak większość ówczesnego pokolenia. Natomiast oprócz tego, że się buntowali, oprócz tego, że słuchali muzyki punkowej, byli na nie, nie zapisywali się do ZSMP, nie dawali się indoktrynować, to oprócz tego jeszcze potrafili stworzyć coś, zbudować organizację, potrafili wydawać znakomitą prasę podziemną. To jest ewenement w skali kraju.
Z tego zresztą Federacja naprawdę słynęła, ale muszę na zakończenie, bo kończymy już, mam nadzieję, zachęcając Państwa do przeczytania, zadać takie pytanie, czy to młodzi ludzie teraz przeczytają? Czy to pokolenie, które teraz jest w takim wieku, jakbyście wtedy byli, czy mogą się tym zainteresować? Jacy są? Też się buntują. I ten bunt w ogóle nie kanalizuje się w taki sposób.
Tak, bo dzisiejszy bunt ma taki bardziej osobisty wymiar. W ogóle cała działalność, cała jakby aktywność ludzi ma wymiar bardziej osobisty, nie grupowy. Ludzie się nie grupują, skupieni są na swoich karierach, a jeśli zaczynają się źle czuć w otoczeniu, to po prostu wyjeżdżają tam, gdzie ich zdaniem będzie lepiej. Wtedy to było trochę inaczej.
Młodzi ludzie się dzisiaj nadal interesują historią, z tym, że <clears throat> niekoniecznie to jest historia w sensie akademickim czy szkolnym, tylko jest to historia rozumiana jako przeszłość, jako dzieje, jako wydarzenia, które się działy i bardzo chętnie je poznają, a czasami się z nimi utożsamiają choćby grupy rekonstrukcyjne i różne inicjatywy, także internetowe, które jest całe mnóstwo.
Tylko chyba nie tak często sięga się do tej najnowszej historii i tym bardziej jest
Rzeczywiście no, gdzieś się zatrzymujemy na etapie Powstania Warszawskiego i żołnierzy wyklętych.
cenna właśnie ta monografia. Maciej Gawlikowski, współautor książki No Future, historia Krakowskiej Federacji Młodzieży Walczącej, był gościem Tematów Dnia. To jest pierwszy tom opasły, całość bardzo interesująca. Ja naprawdę zachęcam nie tylko młodych ludzi, ale młodych przede wszystkim i profesor Tomasz Gąsowski, historyk, Uniwersytet Jagielloński, recenzent tej książki, który zachęca.
Ja też zachęcam.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Do widzenia.